Tu Lenka, zakręcona Lenka, zapraszam na mój filmik.
I Amelka z tego. I Amelka z TikToka, zwierzątka, Różyczka, Diamencik. Dzisiaj zrobimy króciutki wywiad dla Lenki. Lenka, co Ci się najbardziej podobało w Mandorii?
Takie, no takie cudowną zjeżdżanie, ale mama nie nagrała, bo tam nie mogła, telefon musiała schować w kieszeni, ale mi się podobała ta taka cudowna i się, bo wiele razy można, ale bardzo tam szybko.
Aha, No, a bardzo lubisz tą zjeżdżalnię?
Mhm.
A
I podobało mi się lustra.
jak kilka razy w nie weszłaś.
No.
Dobra, a co Ci się najbardziej nie podobało?
Koniki. Spaghetti. Co tu jest wybrać? Nie. Nie wiem, to wszystko.
A co Cię najbardziej ośmieszyło?
Czekaj. Mi się rozśmieszyło tą cudowną zjeżdżalnią.
Jak zrobiłaś taką minę?
No to.
<laughs> Oj.
No.
A mam jeszcze jedno pytanie, chociaż nie wiem. Czy byś chciała jeszcze raz tam pojechać?
No to.
Aha.
My jesteśmy teraz taką restauracją, bo tutaj jest taka baza, widzicie? Widzicie? No, jesteśmy taką, patrzcie, widzicie? Tutaj zjedliśmy, bo pani nam dała, będziemy tutaj, no teraz kończymy, bo musimy iść do hotelu, pójść spać, bo wiecie, co jutro będzie. No.
Więc papatki!
Papatki, pa, buziaki!